Siemanko, to ja Miko i dzisiaj recenzja następna Titanica. I zobaczcie, to jest Historical Collection, skala od 1 do 450, 450. Oczywiście nadruczki, 722 elementy. Zapasowe elementy jeszcze tam były. A rymujemy. No, tutaj jest napisy. Tutaj jeszcze jakiś liścik jest. Ruchome elementy, zdjęcia realne. Zapraszam na film. I tak cały model wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. Tutaj te kotwice to naprawdę można z nimi tak się bawić. Te małe łańcuszki, ten łańcuszek ciężko jest po prostu go zrobić. A i ten model bardzo fajnie się budowało. Mam nadzieję, że Cobi wypuści no więcej tych okrętów, na przykład jakieś te, wiecie, z World of Warships, więcej po prostu. No. Tutaj te flary są takie, że tutaj flaga brytyjska? Tak, brytyjska. A ta flaga to ja nie wiem, z jakiego kraju jest. A poczekajcie, bo tu ta nitka chce spaść. Dobra, poprawiłem nitkę, bo już chciała spaść. Jeszcze tutaj funkcja jest taka, że te kominy do przodu idą. Kajuty są zdejmowane oczywiście. No to już... Ten. Jak to się nazywa? Raz mi ten Titanic spadł i ten element po prostu no odpadł, gdzieś mi się zgubił, po prostu, znaczy po prostu rozsypał się w drobny mak i no klocki się pogubiły, tam może pod łóżko wpadło, nie wiem, gdzieś tam gdzieś powinno wpaść, nie? I tutaj jeszcze ta no tutaj obserwowali. No i za późno zauważyli górę lodową, ale gdyby szybciej po prostu zareagowali i szybciej wypuścili flary, to by jeszcze ci ludzie mogli przeżyć. A tak to wiecie, jak to bywa. Tutaj kolejna flara. Tutaj to obserwacje. Tutaj wentylacja taka jakby tutaj jest. Przejdźmy na tył z okrętu pasażerskiego, tego Titanica. I tutaj jest taki pierwszy ruchomy element. Znaczy drugi ruchomy, bo te flary są ruchome. O, tak można je przekręcać. Te to tylko góra-dół.
Przyznam, budowałam go tak w 4-3 godziny, ten okręt. Ale naprawdę bardzo fajnie się budowało. Jakaś mucha, a dobra. Tutaj jest ten takie do skręcania. No i jak tu trochę się zdziwicie, bo znaczy nie zdziwicie, tylko przecież wiadomo to jest, jak on się porusza. I on się porusza tymi kółkami takimi. No, tutaj widać. W środku tutaj, aż dotąd, jest taki jakby szkielet, nie? I znaczy takie się tam budowało i trzeba było po prostu tam jakieś klocki duże wstawiać. Dobra, przejdźmy dalej. Nie wiem, czy tu jakieś takie jakby barierki to są. No, chyba raczej. O, tutaj jeszcze ten komin do przodu. No dobra. Kajuty z drugiej strony też są zdejmowane i wiecie. Dobra. A, jeszcze tego. O nie, tutaj nie ma klocka. <laughs> Już myślałam, że zapomniałem. Dobra. To by było na tyle. Cześć!